Witam wszystkich, tu KnivesPassion. Przyszła do mnie paczka, która nawiązuje do ostatniej tematyki mojego kanału, czyli jak, jak się domyślacie, w środku jest latarka. A natomiast nie z firmy Fenix, nie od Kolby, ale z innego źródła. A jakiego? Zobaczycie sami za chwilę. Zresztą muszę sprawdzić, czy w środku wszystko gra i tak dalej. A także po raz pierwszy w unboxingu występuje C R K T Ikoma Sampa. No i otwieramy, co tu więcej gadać. Dość duża paczka, natomiast zawartość chyba nie będzie aż tak wielka. A, gazety, gazety, gazety. I jak widzicie, jest to latarka od firmy Mactronic. Mm, otóż mała historia a, związana z y, tym, co właśnie teraz widzicie. Otóż, e, jak kojarzycie lub nie, byłem ostatnio chory. Mm, siedziałem tydzień w domu właściwie, no i ponieważ nie bardzo miałem co robić, e, dlatego że nie miałem jak nagrywać filmów, głos nie ten, e, jednak przy chorobie jest troszkę inny, więc e, nie chciałem wymęczać jakichś tam filmów. E, i postanowiłem e, zabrać się za coś, co a, przyniosłoby jakieś fajne rzeczy dla kanału. E, tak właśnie napisałem do firmy Mactronic. E, i okazało się, że e, właśnie będę mógł sobie przetestować jedną z tych latarek. Jeżeli chodzi o zasady tego testowania, oczywiście nie są jakoś szczególnie e, tajne, więc wydaje mi się, że mogę wam je powiedzieć. Mm, Latarka została do mnie przysłana, wydaje mi się, że chyba jako nowa. A ja tą latarkę będę testował gdzieś koło dwóch tygodni, a potem zrobię recenzję i zostanie ona e, zabrana e, z powrotem do przesłania do następnej redakcji e, testującej. E, Także właściwie ja osobiście mam z tego tylko tyle, że mogę sobie ją potestować. Więc oczywiście, zresztą tak jak zawsze, jestem obiektywny. Jeżeli chodzi o sam model, to tutaj macie go napisanego, jest to M-Force M X T dwieście pięćdziesiąt. dwieście pięćdziesiąt oznacza, że latarka ma dwieście pięćdziesiąt lumenów, a wszystkie informacje tutaj macie napisane. Dobra, trzeba ją jeszcze wyjąć z tego kartona, bo przecież sam też jestem ciekawy, jak jest wykonana i w ogóle jak trzyma się w ręce. A nie wiem, czy ona już przypadkiem nie była w jakiejś, jakimś innym testowaniu tak naprawdę. E, będę się starał tych kartoników nie zniszczyć, żebym mógł ją z powrotem zapakować. A tu mamy tak, po kolei mm, uchwyt na e, do, do, do broni, do zamontowania tej latarki, który jest e, metalowy, bardzo fajny. Chyba że to jest plastik i... nie, raczej metalowy. A to jest, e, z tego co wiem, do montowania filtrów. Mm, oczywiście baterie, tutaj mamy jeszcze kluczyk, właściwie taki bardziej śrubokręt, a filtry, czerwony, niebieski, zielony. Mam nadzieję, że widać dość dobrze. Mm, trochę już jest y, późnawo, więc światło nie to, co powinno być. Dwie bateryjki C R sto dwadzieścia trzy. A, no i oczywiście sama latarka. A, już widzę, że ma naprawdę bardzo fajne, nie wiem, czy uda mi się to pokazać, a, że ma bardzo fajne lustro, podobne jak w Olighcie, e, takie z, ze skórką pomarańczową, jak zwał, tak zwał. Natomiast bardzo fajnie to skupia światło. A myślę, że mogę sobie włożyć teraz e, tą, tę, tę baterię do niej. A niewiele tu widać, natomiast ja już widzę, że e, latarka ma całkiem fajny y, odcień, barwę światła. E, jest taka naprawdę niebieska. Mm, poza tym, co jeszcze tutaj mamy w tym zestawie, oczywiście jest to taki, taka, wiecie, bardziej taktyczna dupka do latarki, a z włącznikiem e, żelowym, e, czyli znana, znana sprawa oczywiście do montowania e, i do użytku na broni. E, także właściwie, żeby nie przedłużać, bo już gadam pięć minut prawie, e, to jest kolejna rzecz, którą będę testował przez najbliższe dwa tygodnie. E, jak się spiszę, oczywiście będziecie mogli usłyszeć w jej recenzji. E, na razie to wszystko. Tak jak zawsze, pamiętajcie, żeby wpadać na mojego Facebooka, lajkować, komentować, no i tak jak zawsze, trzymajcie się.